Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Kangurek Kao Runda Druga. Eee, dzisiaj lecimy sobie z kolejnym poziomem, jakimś, yy, jak czytałem, kopalnia kryształów, poziom ma taką cudną, piękną nazwę. Więc zobaczymy, co nas w tej kopalni kryształów czeka i pewnie, żeby się dostać, będziemy musieli tutaj, o właśnie, sobie skoczyć. Już wy na dzień dobry, czekajcie, jak to się z wami robiło. Może prościej będzie się jednak pobić tak. Dobra. <laughs> Już mówiłem, że zaraz zginę. I tyle z tego będę miał. Ale jednak, jednak przeżyłem. Dobra. Rozwalajmy te beczułki. Wybieramy, co tutaj dają. Te kryształów się nie da rozbić. <laughs> Jak się śmialiście, że jak mogę nie zauważyć to, że z tych fioletowych kryształów yy, te yy, dukaty wypadają. No... <clears throat> Wiecie, no, jak się, ja się tu skupiłem tu na drodze, tu żeby w nic nie przywalić, tutaj na tym, co się dzieje i po prostu no, to, to tak samo wyszło, no. No co mam wiele powiedzieć, no, no nowy czasem, no, nie wszystko widzi, co ma pod nosem. Dobra, masz, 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 masz. Dobra. Co to jest? Do rzucania. A w co ja mam rzucać? Tam? I... Hmm. Czekajcie, czym było celowanie? Mi tu nie spadnij, chłopie. Yy. Dobra, udało się. Aha, i to nam odpala kolejkę, dobrze. Zaczynam się obawiać, co na... Kao! Ty mi tak nie rób. Kao, ty mi tak nie rób, bo ja mam swoje lata i serce może nie wytrzymać. Mówiłem coś przed chwilą, chłopie. Dobrze. Czuję, że będzie rzucando. Jezu. Aha. No to nie było takie złe straszne. Ale znów ty. Chodź tu, chodź tu. Aha. Zamierzyło mnie się. Zaczemu tego momentu? Przecież tam był dzwonek, nie? O Jezu.
Jak ty mnie czasem lubisz irytować? No dobrze, chodź już tu. No to zam... Ta. Widzicie? Widzicie? Jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. No, bo na pewno nie ja. Nie w tym przypadku przynajmniej. Mm. No dobra, jeszcze raz. Ale to jeszcze nie jest ten moment, to jeszcze nie jest jeszcze jeden i jeszcze raz. <laughs> Aż tak źle jeszcze nie jest. Dobra. Dobra, chodź tu na dół, chłopie. A, chyba że się najpierw na nim skupiłem, a dopiero pod, yy, a ten, a dzwoneczka w końcu nie wziąłem. Tak by wychodziło na to. Mm, nie. Czemu Kao, chłopie, jak widzisz bombę, to stoisz i się gapisz jak sroka w gnat. Co to robi? Jak pomyślę, tu możemy wejść. O, mamy i zdrowie, i serduszko, i taka winda machen. Aha, a na nią chyba trzeba tędy przejść. Bo się inaczej chyba nie da. No dobra, poczekamy. Aha, jedziemy dalej. Yy... Dzięki. Obróć się. Obróć się tak, żebyś ich mógł puknąć. Dobra.
Coś jest? Jest. No dobra, chodźmy dalej. Matko. Hmm. O. Aha. I nic więcej tu nie ma. Hmm, czekajcie. Nie ma pająków? Ale się jestem w szoku. No dobrze. Hmm. Gdzie? Ale złap się. Dobra. Nie rozwala mnie, jak on tym, tymi uszkami łazi. No. Jeblup. Okej, jesteśmy gdzieś wyżej. Chodź, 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 chodź. Dobra. Mm. Ua. Dobra, i widzę, że wróciliśmy na lodowe krainy. Wiecie co, nie chcę się z wami użerać. Coś mówiłem. Dobra, olejmy ich. To spadnie, to spadnie, to spadnie, to spadnie. O, kolejna ślizgawka. To, żem popływał. No stój! Coś ty taki w gorącej wodzie kąpany. Nie! Jezu! Kao! Kao! Nie! No i się tak utopił i tak. Dobra. Nie!
No, czemu żeś nie odpalił tego podwójnego? No nie, no i tu od tego miejsca. No ale... No zwala go! <laughs> Nie no. Ach, jeszcze raz. Spokojnie. No coś to, że teraz za dużo kombinuję. Lodem trzeba tak widzę, o. Na spoko. No ale co ja mam zrobić, jak mi go tak, o, wywali w pizdu w kosmos. No, albo nie doleci, bo jest niedoogarnięty. A serduszek to nie łaska z, yy, zbierać, nie? To chyba jesteś niepoważny, że ja mam tu jeszcze jakieś może walki robić. A da się to w ogóle? Da się je bić? Nie. No to o czym my tu rozmawiamy? To na razie.
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
No mam nadzieję. No dobra, wszystkiego my tam nie zebrali, ale już trudno. Ja mam nadzieję, że jak te dukaty tak niektóre, wiecie, pomijam, no one, to nie jest tak, że one są tak wyliczone co do jednego, że muszę zebrać je wszystkie, bo inaczej nie będzie tych trzech tysięcy. Bo ja tu się załamię. O, ciepąg. Ekspres do Hogwartu. Moi drodzy. Na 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 na. Mm, czy lecimy z kolejnym poziomem? No dobrze. Czy to jest boss? To jest boss. Uuu. I co my tu mamy ogarnąć? Ała.
Ej. Nie można stać w miejscu.
To bumerangi ci nie pomogą. <laughs>
E, a co mi pomoże? Mój drogi? A, A, o, to, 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 to. Dobra, już wiem, już wiem, o co chodzi. A, bo nie mogę go po prostu puknąć. No to szkoda. To powinno się dać. A nie, on obrywa. No i gdzie uciekłeś? Jezu. O, ty mi tak nie rób, chłopie. Już przecież mówiłem ci na temat mojego słabego serca. Widzę, wciąż nie życiera. No i my, my sobie poważnie porozmawiamy po nagraniu, wiesz, Kao? Poważnie porozmawiamy. A nie, to on obrywa, dobra. I gdzie uciekłeś? Dobra. Gdzie on jest? Aha, tu. O. Ej, bo ja tu zginę jeszcze. Bym nie chciał wszystkiego tego zaczynać od początku. Jeszcze tam. Dobra. Mama, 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 mama. I co teraz? I co to już? Łe, ten, ten, ten boss był łatwy.
Kao!
Łatwizna.
Dobrze, że już jesteś! Udało ci się uwolnić zwierzęta z transportu w zimowej krainie! Hunter będzie wściekły! Dużo zebrałeś monet?
Tak, ale wciąż jest ich za mało.
Nie szkodzi! Słyszałam o wyścigu, który ma odbyć się w porcie. Nagrodą jest tysiąc dukatów.
Uuu.
Idź w stronę latarni morskiej. Tam znajdziesz motorówkę.
Okej. Dobrze, moi drodzy, to... No naprawdę. Dobra. <laughs> Dobra, <laughs> sorry. Akurat <laughs> zapomniałem, że to tej osoby pisałem i, i się nie spodziewałem, że po prostu ktoś mi napisze. A myślałem o tym, żeby wyciszyć, ale dobra. Yy, mniejsza o to. Yy, no to co? Yy, do portu my sobie pójdziemy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że yy, ta papuga... Zresztą, zresztą ta papuga nam odleciała, więc podejrzewam, że tak i tak będziemy musieli to zrobić. Więc moi drodzy, na ten moment dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Za, za to, że pokonaliśmy bossa. <laughs> Ten boss to był po prostu nic na wodę fotomontaż, naprawdę. Eee, to, to ten pierwszy był gorszy, zdecydowanie był gorszym bossem. Ten to kurczę z, z palcem, no, w tej części ciała byśmy sobie bez problemu poradzili. <laughs> Ale dobrze, moi drodzy, to jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko, Kao też was pozdrawia. Trzymajcie się i na razie, pa pa, do następnego. No i sorry za telefon. Nie mogła poczekać tej minuty, aż skończę nagrywanie. No, widać nie mogła. Dobra, to jeszcze raz na razie, pa pa.